No. O, ale ładny. Piękny. Luks. Tutaj mamy te wiórki, które poszły. Nasz łapacz wiórów. O, następne rdzenie. Takie stanowisko mamy. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, cześć.
Cześć, witajcie. Z takich rzeczy, co tutaj u mnie słychać, to zrobił mi się taki potrójny zawias, więc zaprawiłem te grzbiety zewnętrzne proste do łuku i odbiłem taki wiór czyszczący, także formuję tutaj rdzenie.
O. No. O, ale ładny. Piękny. Luks. Tutaj mamy te wiórki, które poszły. Nasz łapacz wiórów. O, następne rdzenie. Takie stanowisko mamy. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, cześć.